Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Japończycy są skomplikowani, bo mają specyficzną mentalność, którą trudno zrozumieć niektórym ludziom z zachodu. Polacy, zwłaszcza ze starszego pokolenia, mają czasem podobne elementy, ale jeśli mamy porównać na przykład Stany Zjednoczone z Japonią, to różnica jest wielka. W tym odcinku opowiem o czymś, co trzeba pamiętać, mając kontakt z Japończykami, bo inaczej dojdzie do nieporozumienia albo różnych kłopotów. Hasłem będzie: Japończycy wolą kłamać niż urażać innych. I teraz wyjaśnię szczegółowo, co to znaczy. Ale pamiętajcie, że nie wszyscy Japończycy są tacy sami i nie chcę, żeby zrobił się jakiś stereotyp o Japończykach przez ten film. Tutaj chodzi o mentalność, którą Japończycy posiadają zdecydowanie częściej niż Europejczycy i która może utrudniać komunikację. To zaczynamy. Załóżmy, że poznałeś jakiegoś Japończyka i chcesz z nim pójść na kawę. I mówisz, może pójdziemy na kawę w niedzielę, a on mówi, dobrze. Ale wtedy nie wiesz, czy on ma ochotę, czy na pewno przyjdzie. Pierwsza przeszkoda jest taka, że nie wiesz, czy on chce pójść na tę kawę. Japończycy często mówią tak, nawet jeśli nie chcą. Więc możliwe, że on odpowiedział tak, bo nie chce cię urazić. I przyjdzie, ale nie będzie mu fajnie na miejscu. Druga przeszkoda jest taka, że nie wiesz, czy on przyjdzie. Może następnego dnia napisze, że nie może, albo umówiliście się na niedzielę, a w sobotę napisze, że jednak nie może. Wtedy na pewno napisze, dlaczego nie może, ale nie wiesz, czy to jest prawda, czy po prostu wymyśli wymówkę, bo nie chce pójść z tobą na kawę. I jak wcześniej powiedziałem, nawet jeśli nie odmówi i przyjdzie na tę kawę, to i tak nie wiesz, czy jest mu przyjemnie, czy pije kawę, myśląc, że chce jak najszybciej pojechać do domu. Robi tak, bo boi się, że czymś cię urazi i unika mówienia niewygodnych prawd. To jest bardzo częsta cecha u Japończyków, u Japonek też oczywiście, i te problemy są zawsze w różnych sytuacjach. Często słyszę od moich widzów, że jak się znajdzie jakiś Japończyk na wymianie językowej, to na początku normalnie rozmawia, a potem powoli znika. I Polacy wtedy zastanawiają się, czy zrobili coś złego. Nawet pytają Japończyków, czy czymś ich urazili, czy nie chcą rozmawiać, ale i tak Japończycy mówią, że nic się nie dzieje. Moim zdaniem takie pytania, czymś cię uraziłem, albo jeśli nie chcesz rozmawiać, to rozumiem, nic nie wnoszą, bo nawet jeśli tak jest, to i tak Japończycy nie powiedzą, że tak. I nawet jeśli naprawdę im to nie przeszkadza, to i tak nie masz pewności, bo odpowiedzi w obu sytuacjach brzmią tak samo. I to jest bardzo trudne, szczególnie w rozmowach przez internet, bo wtedy nie widzisz miny, zachowania i nie słyszysz głosu. Często gesty albo tony pokazują, co naprawdę człowiek myśli, ale nie da się zrobić tego samego przez internet. Nawet ja jako Japończyk nie wiem, co druga osoba myśli, kiedy rozmawiam przez internet, więc naprawdę znajomości z Japończykami są trudne. Czasem nawet trudno ocenić, czy dana osoba cię lubi, czy nie. Japończycy zachowują się bardzo grzecznie i starają ukrywać, jeśli kogoś nie lubią. Oczywiście są osoby, które pokazują, że kogoś nie lubią, ale to należy do rzadkości. Jest jedna rzecz, która świadczy o pozytywnym nastawieniu do ciebie. To jest kiedy Japończycy sami z siebie próbują mieć kontakt z tobą. Na przykład kiedy zapraszają cię na jakieś spotkania albo jedzenie, albo często piszą do ciebie. To jest oznaka, że Japończycy cię lubią, bo tak naprawdę nie muszą tego robić, a robią. Ale jeśli dana osoba jest wycofana, wstydliwa i nie robi takich rzeczy sama z siebie, to tego nie robi, nawet jeśli cię lubi. W Japonii jest dużo takich ludzi, więc naprawdę trudno ocenić i to jest jedna rzecz. Jeszcze często studenci, którzy przyjechali z Japonii do Europy na wymianę i zamieszkali w akademiku, mają problemy przez takie cechy. To zawsze widzę, bo na japońskim Twitterze obserwuję studentów filologii czy czegoś związanego z zagranicą. Nie wiem, czy w zachodniej Europie też mają dwuosobowe pokoje, bo ja obserwuję tylko tych, którzy interesują się środkowoeuropejskimi i wschodnioeuropejskimi krajami. Moi koledzy też przez jakiś czas studiowali za granicą, ale większość była w Stanach i do tego miała zakwaterowanie w rodzinie goszczącej, więc nie wiem. Przynajmniej w Japonii studenci najczęściej mają swoje pokoje tylko dla siebie, a w Polsce dla studentów dwuosobowe pokoje są najbardziej powszechne i w akademikach nie można wybrać współlokatorów. Pewnie w innych słowiańskich krajach też tak jest. I Japończycy mają kłopot z zachowaniem współlokatorów z innych krajów. Ogólnie Japończycy dbają o porządek w mieszkaniu i starają się nie przeszkadzać innym. Ale co kraj to obyczaj, więc niektórzy z innych krajów w ogóle nie sprzątają po sobie, na dodatek bałaganią, używają rzeczy innych bez zgody, rozmawiają przez telefon w pokoju po nocach, zapraszają swoich znajomych do pokoju bez zgody współlokatora, albo wracają późno w nocy i hałasują, kiedy już współlokator śpi i tak dalej. W Japonii to wszystko jest nie do przyjęcia, więc Japończycy, widząc takie zachowanie, kumulują hejt wobec drugiej osoby. Ale najczęściej tego nie mówią wprost, bo się boją. Sygnalizując delikatnie, oczekują, że ich współlokatorzy sami dojdą do refleksji i zmienią zachowanie, tak jak oczekują tego od innych Japończyków. Japończycy często zauważają takie sygnały, bo to jest naród Wysokokontekstowy. Komunikacja wysokokontekstowa polega na tym, że rola słów w przekazywaniu informacji czy myśli jest mniejsza niż w komunikacji niskokontekstowej. Innymi słowy, Japończycy są domyślni, ale nie wszystkie narody, nie wszyscy ludzie są wysokokontekstowi, więc jak Japończycy sugerują coś w ten sposób, a nie słowami, to obcokrajowcy mogą się nie domyślić i to jest naturalne. A mimo tego Japończycy unikają mówienia wprost i denerwują się, że ich współlokatorzy nie rozumieją, że ich zachowanie przeszkadza. I chyba dlatego piszą o tym na Twitterze, żeby poradzić sobie ze stresem. Często obwiniają współlokatorów, ale to, że problem się nie rozwiązuje, to jest częściowo wina tych Japończyków, bo trzeba mówić wprost, a nie myśleć po japońsku. Japończycy często kumulują negatywne uczucia wobec kogoś, bo nie próbują rozwiązywać problemów czynnie, a albo czekają, albo wytrzymują. Dlatego związki i małżeństwa w Japonii też są trudne. Czasem mówi się, że Japończycy odsuwają się nagle i to jest częściowo dlatego, że nie pokazują tego, że myślą o kimś negatywnie i kumulują w sobie te emocje i odchodzą, kiedy stwierdzą, że nie ma sensu wytrzymywać. Oczywiście nie zawsze tak działa, bo czasem są po prostu zajęci albo nie mają siły, ale to też jest częsty powód. Więc naprawdę są trudni w komunikacji. Ale kłopoty związane z tą mentalnością są nie tylko w takich sytuacjach. Japońska mentalność ujawnia się w każdej chwili zwykłych rozmów. Na przykład, kiedy jesz coś w restauracji z Japończykiem i mówisz do niego, czy chcesz trochę mojego, to prawie na 100% powie nie dziękuję. Ale wtedy w jego głowie może się dziać coś takiego. Pierwsza możliwość jest taka. Tak naprawdę chcę spróbować, ale odmówiłem, bo ten Polak pewnie zaproponował tak z grzeczności, a tak naprawdę nie chcę, żebym dotknął jego jedzenia. Druga możliwość jest taka. Odruchowo odpowiedziałem tak, bo tak jestem nauczony, ale tak naprawdę chciałem odpowiedzieć tak, ale już nie powiem, że jednak zmieniłem zdanie, bo wtedy wyjdzie niezręcznie i w ogóle nienaturalnie jest zmienić odpowiedź od razu. Ja często mam tę drugą wersję. Mówię nie dziękuję, zanim się zastanowię i potem żałuję. Pamiętam, że to była pierwsza bariera kulturowa polsko-japońska, którą musiałem pokonać, ale nadal zdarza mi się mówić nie dziękuję odruchowo, a nawet często. Albo kiedy jesteś z Japończykiem i chce ci się coś zjeść. Wtedy mówisz, jestem głodny, może coś zjemy? I pewnie wtedy ten Japończyk powie tak, ale za tym tak może się kryć coś takiego. Powiedziałem tak, bo nie chcę, żeby ten Polak chodził głodny, ale ja w ogóle nie jestem głodny. I potem usiądziecie w restauracji i zapytasz go, co bierzesz? A on powie, nic, bo nie jestem głodny, będę patrzeć.
I wtedy będzie niezręcznie. To jest śmieszne, ale sporo Japończyków zachowuje się w ten sposób. Oczywiście Japończycy, którzy mieszkają długo w Europie, są inni niż ci, którzy są cały czas w Japonii. Są przyzwyczajeni do zachodniej kultury i zachowują się trochę po europejsku. Ale nie wszyscy Japończycy, którzy są w Europie, są tacy europejscy. Czasem to są turyści albo studenci czy pracownicy, którzy dopiero przyjechali. Jeszcze jeśli będziecie w Japonii, to będziecie musieli rozmawiać z Japończykami. Więc warto o tym pamiętać i pewne rzeczy odpuszczać. I tak nie zrozumiecie do końca, co dany Japończyk myśli w danym momencie. I do tego dochodzi bariera językowa, bo Polacy i Japończycy rozmawiają ze sobą najczęściej po angielsku, a Japończycy nie należą do narodów, które są dobre w angielskim. I wtedy rozmowy są mniej precyzyjne i niektóre niuanse są pominięte albo przekręcone. Najlepiej nie myśleć za dużo, bo inaczej można się przemęczyć. To jest bardzo ważne w kontakcie z Japończykami. Teraz, jeśli macie własne doświadczenia, to możecie się podzielić w komentarzach. Do następnego odcinka. Cześć!